Witam, ja jestem Poznański Antydeweloper. Mamy środę, pierwszy tydzień w nowym planie nagrywania. Dźwięki z galerii. Trochę widoków od razu przez bramę. Na pole, plac. Tam prześwit na przestrzał przez teren. Oczywiście ujęcia szczegółowe. O! Drzwi nie ma. Czy nie? Są jakieś tak uchylone, rozwalone, wygięte, a one tam są poharatane mocno te drzwi niestety. Ciężko stwierdzić, co tam konkretnie z nimi jest. Są chyba uchylone, ale jakoś tak... One były już wcześniej takie powyginane jakieś, jakby gruz w nie uderzał, czy coś mocnego w nie walnęło parę razy, więc... No niestety nie miały szczęścia, ale przynajmniej nie są zaspawane, tak jak te od tutaj tylnej strony obiektu. Co tutaj? Nic nowego. Nadal te kanistry jakieś i gruz w środku parkingu. Tu jeszcze takie bardziej ujęcie tam. Będę musiał wziąć ten drugi aparat i za jego pomocą po prostu, z jego pomocą, że tak powiem, po prostu tym drugim aparatem to nagrać, no. To wnętrze tutaj w jednym z ostatnich materiałów, bo jak na razie nie zamierzam kontynuować serii. Myślę, że to się nie zmieni. Tak więc do końca maja będzie seria w takim planie, a później będzie koniec. Chyba że jeszcze jakieś zmiany zostaną wprowadzone. Ale postaram się jeszcze tamtym aparatem nagrać, właśnie tutaj poprzybliżać te ciemne miejsca, bo on bardzo dobrze sobie radził z ciemnymi miejscami. Bardzo dobrze sobie radził z nimi, z nagraniem, więc myślę, że byłby to dobry pomysł na taki jeden z ostatnich materiałów. Ogólnie jest godzina 9:23, kiedy zaczynałem nagrywać, była 9:19, ale żeby słońce oświetlało tamtą stronę galerii frontową, to ja nie wiem, która by musiała być godzina, nie wiem, czy kiedykolwiek tam oświetla. Właśnie, to jest taka godzina, myślę, że jak wschodzi słońce, tak dosłownie jak wschodzi od razu, gdyby tam być, to może by dało radę złapać ten moment, bo jest godzina 9, no ono już jest tutaj, nie wiem, czy to w ogóle jest możliwe, żeby tamta strona galerii była oświetlana. Ona tak jest po prostu położona, że chyba nie ma takiej możliwości w ogóle. Bo jak jest zachód, nie wiem, to też tam słońce nie pada przecież na ten front galerii, więc ja sam nie wiem, jak to jest zrobione do końca. Dobra. Ujęcie na wejście oczywiście jak zwykle.
Tu nic się nie zmienia, przynajmniej z tej perspektywy, bo zaraz oczywiście będzie widać tą gorszą część. Tam są ten ładny chodniczek. Może jeszcze zrobię ujęcie tutaj, dawno nie było. Okej, tam zbyt dużo nie widać, no ale trudno. Jak zawsze coś. Tutaj zaraz będzie oczywiście ujęcie na ten niefajny moment. Już jest. Póki co ja jeszcze tego nie widzę za bardzo, ale zaraz i tak tutaj pod kątem stanę i będę widział. W ogóle chyba zacznę nagrywać odwrotnie, że najpierw będę od frontu nagrywał i na koniec będę tutaj kończył. No widać tam już bloki naprzeciwko, widać. Tam. To są okna z bloków naprzeciwko. W sensie z bloków tam obok. Gdzie jest ten murek taki, co nie idzie przejść tą ścieżką przy parkingu. Widać okna tych bloków stąd. Czyli mieszkańcy widzą sobie wnętrze galerii, masakra. Dobra, ale nie ma co jak na razie się tym przejmować, tylko po prostu iść dalej. Tyle. Zaspawane drzwi z napisem zostawić Maltę. Napisy się trzymają cały czas. Zauważyłem, że na przystanku Osiedle Tysiąclecia również taki napis jest. Nie wiem od kiedy, ale raczej już od dłuższego czasu. Dobra, a co to jest? Książki jakieś. Co to jest? We use English. Podręcznik dla klasy trzeciej liceum ogólnokształcącego. Okej. Na tej ławce zrobiło się jakieś składowisko książek. Czy tu się działo coś, o czym nie wiem? Nie. Raczej nie. Dobra, dzisiaj zbyt długiego pobytu na ławce nie będzie. Cześć ławko. Dlatego, że mam zaplanowaną pracę i no, troszeczkę się kłóci jedno z drugim, ale galerii nie odpuszczę. Natomiast będę się streszczał, ponieważ no chciałbym oszczędzić czas. Mam trochę planów na dziś, więc generalnie wolę się streścić tutaj z tym. Szybko to zrobić. I tak mi się ściął film pierwszy raz od dawna. Będę musiał znowu go sklejać. Więc już i tak trochę roboty będę miał, dlatego chcę go nagrać szybciej. Chociaż zawsze jak mówię, że chcę go nagrać szybciej, to mi to nie wychodzi i nagrywam go i tak długo, długo. Może tym razem się uda w końcu zrobić to naprawdę szybko, dobra. Dlatego też nie ma co przedłużać. Tak więc powód, dla którego kończę serię w czerwcu, jest jasny. Po prostu galeria, jak widać, coraz bardziej obrywa i nie chcę na to patrzeć, nie? Za niedługo odpukać. Ale niestety może być taka opcja, że Będzie widać przez frontowe wejście już normalnie rozwaloną część. Jak na razie jest tylko przejaśnienie takie, widać słońce, że świeci, ale nie widać tego uszkodzenia. Ale jest taka opcja, miejmy nadzieję, że to się nie stanie, że będzie widać rozwaloną ścianę, a wtedy już w ogóle nie będę chciał na to patrzeć na pewno. No i tyle. Mam nadzieję, że znajdzie się ktoś, kto będzie też nagrywał takie filmy, żeby nie było tak, że nie będzie nic. Teraz jak trwają te prace, to na pewno dużo osób się tam gromadzi i nagrywa, tak więc nie będzie jakiejś dużej straty. No bo co tutaj się dzieje pod tą galerią? No nie za dużo już teraz. Wcześniej świeciły światła, nawet jak nie, to później jeszcze coś tam gdzieś pracownicy się kręcili trochę po dachu czy coś. Teraz nie widać ich praktycznie w ogóle, jak chodzę. Nie ma czego już nagrywać za bardzo. Tu już byłem ponad 100 razy, dosłownie. Ponad 100 filmów przecież na moim kanale już jest opublikowanych, tak więc no byłem tu naprawdę wiele razy. No, można powiedzieć, zrewanżowałem się za te wszystkie lata, kiedy miałem się tu wybrać naprawdę. Szczególnie w tym ostatnim roku, 2023, miałem się tam wybrać, ale tak się wybierałem jak sójka za morze, po prostu nie mogłem się wybrać tam. Co planowałem, to się okazywało, że jednak nie, bo coś tam, coś tam, no i tak wyszło, że w końcu się wybrałem, ale 10 dni po zamknięciu. I tak się to skończyło. Że przynajmniej mogłem jeszcze pod te tylne wejścia podejść, pod szklane drzwi, bo nie było zabarierowane, a teraz to już dupa. Ale galeria nadal stoi, więc no tutaj mówię, naprawdę jeszcze nie ma co mówić o jej całkowitym upadku, bo jak widać nadal pięknie elewacje szklane, elewacje tylne, napisy, wejścia, fontanna w środku, liniowe oświetlenie sufitowe, część podwieszonego sufitu, nadal to wszystko jest w środku, szklane też te drzwi i ogólnie od lokali tam te szyby częściowo pozbijane przez te akcje policyjne, ale tylko częściowo, więc to wszystko tam w środku jest. Podłogi raczej też nie zrywali tych płytek, jedynie drewniane deski. Deski po prostu rozwalili. Chociaż no nie, no w sumie drewniane chyba one były, bo są też takie ze sklejki. Ale to chyba były drewniane, normalne. Raczej na pewno. Dobra. A rzadko kiedy tutaj bywam o takiej porze. W sumie kiedy ja kiedykolwiek byłem o takiej porze, żeby to było tak mocno naświetlone? Nie wiem nawet. Nie no, na pewno kiedyś się zdarzyło, że byłem o takiej porze. Ale to chyba naprawdę dawno. Kiedy tak słońce oświetlało pięknie to miejsce.
Rzadko to się dzieje, ale jak widać się dzieje, no. Naprawdę, czy kiedykolwiek ta frontowa ściana jest oświetlona? Tak, na pewno. Przy wschodzie jest na pewno oświetlona, bo tam jest nawet jeszcze naświetlone. Ale to bym musiał chyba o wschodzie się tu udać. Dosłownie. Samolot nawet leci tutaj. No cóż, tak się prezentuje Galeria Malta na dzień dzisiejszy. O, i widać kolejną niefajną rzecz, którą ja zauważyłem dopiero po nagraniu jej. Tu mamy nadal nieruszone napisy, ale zaraz będzie coś innego, co już było widać przed chwilą na ujęciu. Chyba znów pracownikom się nudziło, bo raczej tego nie dokończą, tak jak od strony parkingu tam. Ale znów tutaj sobie pracę zrobili, proszę, podemontowali znowu te imitujące drewno, akurat brązowe. Ciekawe czemu nie te białe płyty. Stelaże jak widać nadal są na miejscu, nawet trochę ocieplenia tam wybrane, bo to jest ocieplenie, nie? To czarne tam wybrane jest po prostu. Ciekawe, co tutaj się działo, tylko na dole, tam te płyty z kolei do góry są zdjęte. Dziwne sprawy tutaj się dzieją, dziwne rzeczy naprawdę. Nie ma co sobie tego tłumaczyć, bo to jest niewytłumaczalne. Dziwne, tutaj raz jedno, raz drugie demontują całkowicie jakby chaotycznie. Tam widać wnętrze drugiego piętra, nadal tam po deseczce pod samym sufitem jest. Trochę szyb zdemontowali też, ale to tylko tutaj w okolicy tego wejścia. I tyle. W zasadzie to nie wygląda to nawet aż tak źle, bo większość tej elewacji jest i pewnie zostanie. Nie sądzę, żeby im się chciało to wszystko demontować teraz. Ale może tutaj chociaż dokończą raz. Znaczy nie, żebym tego chciał, no bo oczywiście lepiej, żeby zostało, ale oni tutaj robią tak chaotycznie naprawdę. Zdjęli szklaną elewację, później zaczęli tam od tej strony trochę zdejmować, teraz dopiero dokończyli zdejmowanie, bo tak chaotycznie wszystko pozdejmowali. Nie wiadomo, czy w ogóle udało się sprzedać tą elewację, może ktoś tam coś kupił, ale czy całą im wykupią, to raczej nie. Może pojawił się chętny na tą imitującą drewno, właśnie na te płyty, nie wiem. Nie czytam już aktualności odnośnie galerii, bo jak już mówiłem, zbrzydło mi już słuchanie tylko o tym, o tej rozbiórce i tak dalej. Nie chce mi się tego słuchać. Ja galerię chcę pamiętać jako ten piękny budynek, a nie jako rozbiórkę, tak więc dlatego też kończę serię.
Że jeśli to po prostu ma trwać dalej, to niech trwa, ale beze mnie. Nie mam po co już tu być po prostu. Póki jeszcze ten front istnieje, nawet jeśli jest trochę podemontowany, to tak, ale później już nie. Jak to się ma toczyć dalej, to już beze mnie i tyle. Nagrałem już dostatecznie dużo. Jak jeszcze galeria była w dobrym stanie. Teraz zewnętrznie jeszcze też jest, ale wewnętrznie już niezbyt. Tak więc mój tutaj udział się kończy powoli. Słychać głosy. Pewnie robotnicy gdzieś tam od frontu krążą. Może coś znowu będą demontować. Znów chaotycznie pewnie. Raczej wątpliwe, żeby zrobili to jakoś równo. Tak zdzierają raz tu, raz tam. Z różnych stron krążą, po trochu, po trochu. Później zostawiają nie wiadomo na jak długo. No dziwna sprawa. Może po prostu im się nudzi. I tak sobie chodzą od jednego miejsca do drugiego, nie wiadomo. Tu może trochę ujęć na obiekt. Wejście główne. Wejście główne tak się prezentuje. No i robotników nie widać, ale coś tam słyszałem na pewno. Tak myślałem, tak myślałem. Tu są rozbiórkarze, tam się czają. I niszczą elewację. To było do przewidzenia akurat, że tak nawet podejrzewałem, że od tego wejścia zaczną. Ciekawe tylko, czy też znowu zdemontują kawałek i zostawią tak chaotycznie. Nawet niewyrównane. Bardzo mnie to ciekawi. Będzie tam ich z bliska widać, może mi się uda coś tam nagrać. Tam przy tych rurach przy Malta House akurat jakiś pan pracuje, tak więc nie będę nagrywał, bo było trudno. Ale tutaj mamy Galerię Malta, panów rozbiórkarzy i rozmazaną kamerę znowu. Nie, nienawidzę tego po prostu. Znowu to samo. Tak nie może być, no nie. Galeria Malta tu jest. Tam wejście. To drugie. Już widać stąd. No teraz już nie, bo bariery zasłaniają. Tu trochę ujęć na tamtą stronę. Tam to wejście główne. Stąd. Też chaotycznie podemontowane. Tam jest trochę wyżej, wyżej, niżej jakoś tak dziwnie.
A tutaj z kolei tyle co mogę, to nagram stąd. A to zaraz w sumie to miejsce, bo jak widać kamera mi nie chce wyostrzyć. O. Jakieś pudło, coś tam. No dobra. Główne wejście. Główne wejście do galerii. Nadal nie wygląda źle. Szyby na miejscu. Sterta na miejscu. Tam na górze wszystko tak jak było, tak jest. No dobra. Lecę od góry, nagrać i cześć. No i dobra, teraz trzeba umiejętnie zrobić ujęcie. Główne wejście. Tam lekko widać te drzwi boczne. Podemontowana elewacja. No i tutaj. No tutaj akurat wszystko gra. Może dlatego, że bariery są blisko, czy coś. No tam akurat panowie są, dlatego umiejętnie musiałem tak nagrać w miarę. Trochę mi się wycięło tam nagrania, no ale trudno. No wolę to niż później siedzieć edytować to. A, kamera się buntuje. Niestety. No. Staram się to robić umiejętnie. Ale profesjonalnym kamerzystą to ja nie jestem i raczej nie będę. Ale te elewacje tutaj obie takie, te najbardziej, te największe, no. Nadal są nienaruszone. I ta akurat jest tuż przy barierach, więc byłoby ciężko, ale tamta druga tam, na tamtej ścianie tam w ogóle, co nie widać, to daliby radę. No ale całe szczęście nie zrobili tego. No i tu już oczywiście ta część, która mnie osobiście mniej interesuje i mniej mi się podoba, ale jak całość to całość, więc czas tam pójść pod parking Galerii Malta. Zazwyczaj jak tu chodzę, to gdzieś tutaj słońce oświetla już część, a teraz no nie. Galeria Malta. W sumie jakoś tak już dawno tu nie byłem, jakby nie patrzeć. Ile dni? 4? 3. Od soboty. Ale sobotę to byłem później. Trochę więcej. No, dobra już, nieważne dokładnie. Tu trawa zatruta jest chyba. No, popryskane czymś. Wytruli trawę i cześć. Tam widać parking. Już tej najgorszej części jeszcze nie widać i wcale się nie stęskniłem za tym widokiem. Za to za galerią już tak. Dobra.
Ale pewnie większość osób i tak jest tu tylko po to, żeby zobaczyć to, więc no. Dobra. Ale najpierw jeszcze ta część. Jakieś, o, te takie słupki z tą taśmą. Pewnie z wnętrza galerii gdzieś tam do czegoś służyły kiedyś. Teraz mają taki tutaj oto los. Nie wiadomo, czy one jeszcze do czegoś służą, czy są wystawione po prostu po to, żeby je wywalić już gdzieś albo sprzedać. A raczej to drugie, bo tak na dworze to chyba nie są dobre warunki dla takich elementów. O! Serwis przyjechał. Coś tam robią. Tu galeria. I czy coś się zmieniło? No nie. Albo mi się wydaje? Nie. Nie wydaje mi się. Nie, tutaj się zmieniło, z tej strony. Ale jeśli chodzi o ten hol, nie? To w tym holu się nie zmieniło tam. Tylko tu z tej strony jest rozwalone, ale ewidentnie nie pracują w tym momencie maszyny wyburzeniowe. Czyli jest znowu przesypywanie gruzu i dlatego pewnie widać tam z wnętrza galerii widać te budynki już. Na pewno. O, no okej, tam akurat pan przechodził. A tu mamy wnętrze. Tam też jakieś maszyna stoi. Tam wnętrze galerii. Gdzieś hol będzie prześwitywał. Całe szczęście jeszcze nie. Classic wszędzie się reklamuje. Na każdej maszynie. No stąd mało widać, więc za chwilę widzimy się tam po drugiej stronie tego murku. Może tam coś będzie szło dostrzec. Jak na razie stąd to tylko tyle. Tutaj, o. Tam to główne wyjście z galerii na parking już niestety nie istnieje. Szkoda. Ładne było bardzo. Widziałem sobie, ściągnąłem zdjęcia z parkingu P6. I po prostu, no fajnie to wyglądało. Ale całe szczęście jeszcze ten parking na dachu nadal częściowo istnieje. No i ja już tutaj będę kończył materiał. Całe szczęście jeszcze jest to drugie wyjście, tamto. Bo tam chyba właśnie też jest wyjście z galerii do parkingu, tak więc ładnie to wygląda. Rozbiórkarze niestety idą dalej, ale naprawdę nie wygląda to jeszcze okropnie. Tam widać wnętrze holu, tablice, hale jakieś od squasha. Tam ten nowy teren zniszczony, ale naprawdę nie jest jeszcze źle. Praktycznie w ogóle hol nie jest uszkodzony, oprócz tamtego miejsca. Tam gdzieś jest uszkodzony hol na pewno, ale to tylko tyle. Tak naprawdę większość tego nadal istnieje, gdyby tam wejść. Nadal jest oświetlenie liniowe na 100%.
Ponieważ je widać z zewnętrznych wejść, a zawsze na nie zwracam uwagę. Tak samo płytki charakterystyczne na podłodze, tak samo tablice, te LG, te informacyjne, oświetlane, szyby. Wszędzie tam, gdzie były sklepy, oprócz właśnie tych, co tam ta akcja była, co rozwalili, no ale coś tam zawsze jest, więc no nadal to jest ta galeria i to jest najważniejsze. Ale nie ma co przedłużać, czas skończyć materiał. Ale piękno tutaj tych drzew, tych roślin jest piękne. <laughs> Piękno jest piękne. No pięknie wyglądają. Naprawdę jest to wyjątkowe miejsce, ponieważ teraz praktycznie nikt tu nie chodzi. Chyba że nagrywać. Nie ma tu przejścia, więc ta ścieżka stała się taka bezużyteczna. No a naprawdę niezły to był skrót, bo gdyby była dostępna, to co prawda mógłbym tutaj nagrywać, o wiele krócej by mi to zajmowało, ale pełno ludzi by się tu kręciło. No i nie byłoby to jednak to samo, tak więc lepiej już jak jest odcięta i mniej ludzi chodzi, bo tak to tam nawet teraz się po tamtej stronie kręcą nieraz. Oczywiście każdy ma do tego prawo, tylko po prostu nieraz ciężej się nagrywa, jak jest dużo ludzi. Też nie chcę zwracać na siebie uwagi, już dostatecznie zwracam, nagrywając galerię ze wszystkich stron, co jest dziwne dla większości osób pewnie, no bo większość osób tylko patrzy na rozbiórkę. Ja natomiast na całą galerię, więc no. Dlatego staram się chodzić, kiedy jest mniej osób po prostu, żeby nie zwracać aż takiej dużej uwagi. Bo jednak zawsze to jest trochę dziwne pewnie dla wielu osób. No i to tyle. W tym miejscu kończę materiał. Dziękuję za oglądanie. Ja jestem Poznański Antydeweloper. Życzę miłego dnia, chociaż raczej wieczoru. No i tyle. Do zobaczenia w sobotnich ujęciach bez gadania. Cześć.